Siemano, spotkaliśmy się tutaj, bo chciałem Was nauczyć podstawowego triku, jakim jest toboggan, czyli taki chwyt za siodełko i kierownicę. Z tym, że ja będę dzisiaj jeździł na endurówce, będę robił tego toboggana z dropa płaskiego, na zwykłej hopce, także można ten trik naprawdę użyć na każdym rowerze, na każdej przeszkodzie. Zaczynamy. Najpierw wytłumaczę Wam, jak zrobić ten trik na zwykłej hopce z wybiciem i lądowaniem, a później przyjdziemy tutaj i powtórzymy to samo na płaskim dropie. Do pierwszych prób znajdźcie sobie nieduże wybicie z bezpiecznym lądowaniem, tak żeby jednak chwilę tego czasu w locie było. A przy okazji pozdro dla chłopaków, którzy wykopali tego step-upa w naszym lesie. Jak wybić się z hopki już wiecie, bo w tym filmiku wytłumaczyliśmy Wam, jak się to robi. E, jak już wybijecie się z wybicia, tak jak zawsze trzeba utrzymać środek ciężkości i pierwszym krokiem jest złapanie oczywiście siodełka, które jest podstawą toboggana, czyli łapiemy siodełko. Następnym krokiem jest przekręcanie kierownicy jak najbardziej do siodełka, bo książkowy tobogan wygląda tak, że kierownica jest dziewięćdziesiąt stopni, trzymamy za siodełko, no i wtedy odchylamy się do tyłu. Jeśli zastanawiacie się, którą ręką złapać siodełko, to już Wam mówię. Ja mam prawą nogę z przodu i lewą ręką łapię siodełko i robię toboggana. Ten, kto ma lewą nogę z przodu, łapie siodełko prawą ręką, przekręca w tą stronę. No i małymi kroczkami, skok po skoku możecie coraz bardziej przekręcać kierownicę, odchylać się do tyłu i to właściwie tyle. Także jadę, zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Jak już czujecie się komfortowo z wszystkimi krokami do toboggana, możecie przyspieszyć to wszystko w locie i połączyć, czyli odchylacie się powoli do tyłu, łapiecie ręką siodełko, a w międzyczasie przekręcacie kierownicę, więc to wychodzi szybki ruch w jedną i w drugą stronę. Cyk, cyk.
Żeby zrobić toboggana na dropie płaskim, trzeba zrobić w locie wszystkie te same ruchy co na hopce, ale na wybiciu wybijacie się jednym ruchem, przed końcem dropa wybijacie się jednym ruchem i wtedy w locie już czynicie swoją powinność toboggana. Na dropie wszystko dzieje się jakoś szybciej, więc sprężajcie się podczas lotu. No i też bądźcie szybcy w łapaniu kierownicy, bo wylądowanie z niezłapaną kierownicą nie jest zbyt przyjemne. I mam nadzieję, że będziecie ciosać fajne tobogany, że przydał Wam się ten tutorial. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym how to.